Cześć, ja jestem Luca, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić, moim zdaniem, jedyną sensowną drabinkę sznurową. Żeby zrobić drabinkę linową, potrzebna nam będzie lina. No i w sumie tylko lina, bo nie bawimy się w jakieś wymyślne konstrukcje. Punkt pierwszy. Linę składamy na pół, a na jej środku wiążemy sobie węzeł bosmański. A tu macie, jak się go wiąże. Jeśli zmuszeni jesteście używać dwóch lin, korzystamy z nich jako jednej, wiążąc węzeł ratowniczy i nie zapominamy o zabezpieczeniu naszych końcówek. Krok drugi. Na jednej z naszych końcówek wiążemy sobie najzwyklejszą ósemkę. Ma ona za zadanie pomóc nam rozróżnić jedną końcówkę od drugiej. Krok trzeci. Łapiemy sobie środek naszej liny, czyli tam, gdzie wiązaliśmy nasz węzeł bosmański. Odmierzamy sobie odległość do naszego łokcia. Po czym w miejscu, w którym mieliśmy nasz łokieć, łapiemy w ten oto sposób. O, prześwietlenie. I w ten sposób, trzymając naszą linę, dokładamy ją do miejsca, gdzie mieliśmy nasz łokieć. Tworzy nam się wtedy taka pętla i w tym miejscu wiążemy albo kluczkę, albo podwójną ósemkę, pilnując, żeby nam się tu nic nie poprzesuwało. Dobra, wrócimy do tego za chwilę. Krok czwarty. Kiedy mamy już naszą ósemkę, orientujemy się, której liny używaliśmy do tego, aby przedłużyć sobie nasz, naszą pętlę. W moim przypadku była to końcówka bez węzła, czyli teraz po stronie końcówki z węzłem, czyli tej, robimy dokładnie to samo. Odmierzamy sobie do łokcia, łapiemy sobie w ten oto sposób w miejscu, gdzie, się, gdzie nam się to schodziło, kciukiem do dołu i kciuk dokładamy sobie do miejsca, gdzie schodziła nam się nasze liny. I tutaj znowu wiążemy sobie ósemkę. Czynność na przemian powtarzamy sobie do momentu, aż skończy nam się de facto lina, albo uzyskamy w to sposób w zaledwie dziesięciu metrów liny stworzyliśmy trzy i pół metrową drabinkę sznurową, którą możecie wykonać po pierwsze sami, po drugie jest banalnie prosta, bo wystarczy znać dwa węzły, tak jak tu widzicie, ósemkę i węzeł bosmański. I po trzecie jest bardzo łatwa do zrobienia właśnie w terenie, samemu, bez żadnych narzędzi, bez żadnych dodatkowych materiałów. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.